Do fileta z warzywami potrzebujemy 2 filety z kurczaka pokrojone w kostkę, papryka czerwona, zielona, żółta oraz cebula czerwona, wszystko pokrojone w paseczki, wegeta do smaku. Filet z kurczaka smażymy na patelni i przyprawiamy wegetą. Po 5 minutach dodajemy warzywa. Dusimy je do miękkości. Filet z warzywami jest gotowy. Smacznego!